È stato molto importante, l'uomo che ha aperto il mondo, ha rotto.
To człowiek, który burzył na świecie mury, który budował porozumienie z Żydami.
Myślami z papieżem są też Palestyńczycy.
Everybody sad, everybody.
Wszyscy są pogrążeni w smutku, wszyscy za niego modlą się.
Everybody sad and pray for the Papa.
Chcemy wyrazić naszą solidarność z papieżem.
Nawet w Iraku ci nieliczni katolicy są myślami z Janem Pawłem drugim.
Noi abbiamo considerato non soltanto come eh, il capo della Chiesa, ma un padre spirituale.
Bardzo jesteśmy zmartwieni, bo papież jest nie tylko dla nas arcybiskupem, ale także duchowym przywódcą i nauczycielem.
Za papieża modlą się katolicy w Rosji, a jest ich tutaj sześćset tysięcy. W kościołach odbywają się msze święte.
Modlitwa nas jednoczy. Jesteśmy myślami z Ojcem Świętym. Kochamy Go.
Cerkiew, która oskarża Kościół katolicki o odbieranie jej wiernych, milczy. Wyznawcy prawosławia nie modlą się za papieża, bo w cerkwi nie wolno modlić się za katolików. Milena Kruszniewska, Wiadomości.
To był Kamil Durczok. Wiadomości z Rzymu do Watykanu. Wrócimy za kilka minut. Wracamy teraz do studia w Warszawie i musimy przyznać, że wszyscy na całym świecie przeżywają w tej chwili ciężkie chwile. Także ci, którzy wierzą w życie wieczne i ufają, że śmierć jest tylko przejściem do nowego świata, z trudem dopuszczają myśl o tym, że z Watykanu może przyjść ten najgorszy komunikat. Ale z drugiej strony ten dramatyczny moment wszystkim daje wiele do myślenia. W wiadomościach przenieśmy się teraz do Gdańska. Tam przed Katedrą Oliwską jest...
Z nim. Cóż możemy więcej zrobić?
Jak ważna jest w tej chwili siła modlitwy.
To jest potęga. To jest po prostu siła, która nie zna dystansu i nie zna odległości. I my jesteśmy przy nim, chociaż przecież nikt by nas tam nie dopuścił do niego. Tyle razy tam chodziłem, tyle razy. I po prostu jutro rano, skoro świt, wyruszam do Rzymu, cokolwiek się wydarzy, cokolwiek się wydarzy. Jestem i zabieram w sercu polską młodzież, tych, którzy ze mną robią szaleństwo Lednicy. Ale przecież impuls pochodzi od papieża. On był pierwszy. On nas zagrzał do tego, on nas pobłogosławił, on nam dał skrzydła.
Jestem przekonany, że młodzi wyruszą razem z ojcem do Watykanu. Dziękuję bardzo. Jan Góra sprzed poznańskiej katedry. Teraz przenieśmy się do Częstochowy, gdzie przed klasztorem jasnogórskim jest Grzegorz Sopniewski. Grzegorzu, Jasna Góra to kolejne, bez wątpienia, jedno z najważniejszych miejsc zarówno dla papieża, jak i dla Polaków, wszystkich wierzących. To tu znajduje się cudowny obraz Matki Bożej, opiece której Jan Paweł drugi zawierzył siebie i Polskę. To tu swoją szczególną moc ma odmawiany różaniec, także moc szczególnych ozdrowień. Jak w piątkowy wieczór wygląda klasztor na Jasnej Górze.
Jasną Górę jak każdego dnia odwiedziły dziś tysiące pielgrzymów z całego świata, ale dziś ich modlitwa nabrała szczególnego znaczenia. Od wielu godzin przed cudownym obrazem Matki Boskiej modlą się o powrót Ojca Świętego do zdrowia. Wielu z tych pielgrzymów mówiło mi dziś o tym, że to właśnie słowa papieża i jego nauki pomogły im w życiu przetrwać niejednokrotnie cierpienie, chorobę czy też ból po stracie najbliższych. To miejsce szczególne. Jasną Górę i Ojca Świętego łączy szczególna więź. Bywał tu wielokrotnie jeszcze jako nikomu nieznany Karol Wojtyła, a później aż sześciokrotnie już jako papież Jan Paweł drugi. To właśnie tu w akcie zawierzenia oddał Matce Jasnogórskiej cały naród, ojczyznę i samego siebie. Wielokrotnie powtarzał, że Jasna Góra to sanktuarium, ołtarz i konfesjonał narodu. Tu pozostawił również niezwykle cenne wota, między innymi pas od sutanny. Ten sam, który w osiemdziesiątym pierwszym roku y, przebiła i zbroczyła krwią kula zamachowca. To sam Jan Paweł drugi powiedział, że gdyby nie było Jasnej Góry, to nie byłoby papieża Polaka.
Dziękuję Ci bardzo. Grzegorz Sopniewski sprzed Jasnogórskiego Klasztora. Papież niejednokrotnie modlił się na Jasnej Górze. Pamiętamy jego bardzo ważne, długie i osobiste rozważania przed obrazem Najświętszej Marii Panny. czternaście lat temu Jan Paweł drugi modlił się także w Katedrze Polowej Wojska Polskiego w Warszawie. Dziś cała katedra modliła się w jego intencji. Na mszę przybyli prezydent, premier i przedstawiciele rządu, którzy w skupieniu wysłuchali kazania biskupa polowego Tadeusza Płoskiego.
Umiłowany Ojcze Święty, jesteśmy z Tobą. Po żołniersku pragniemy Ci dzisiaj zameldować, że Europa, za którą tak się modliłeś, dzisiaj zaczyna już oddychać dwoma płucami, wschodu i zachodu. A Tobie jest trudno dzisiaj oddychać. Ty jesteś na Watykanie, otoczony życzliwością i obecnością i modlitwą ludzi, ale przeżywasz swoje jak Chrystus Getsemani. Oblicze Twoje jest promieniujące, promieniujące nadzieją i wiarą, po to, byśmy mogli nadal iść drogą miłości.
Prezydent Aleksander Kwaśniewski, obecny na tej mszy w Katedrze Wojska Polskiego, wyraził wdzięczność Janowi Pawłowi drugiemu za całą jego naukę. Prezydent mówił także o wielkim dziele Ojca Świętego, jakim jest połączona Europa, i o tym, jak wiele Polska papieżowi zawdzięcza.
Chcę mu wyrazić wdzięczność za to, co zrobił, nie tylko dla tej ziemi, która zmieniła swoje oblicze, mówię w centrum Warszawy, gdzie niedaleko te słowa wypowiedział, ale on zmienił oblicze tego świata i jesteśmy mu wszyscy ogromnie wdzięczni. Niezależnie od tego, jak będą upływać najbliższe godziny, to sądzę, że zachowamy i osobę Jana Pawła drugiego, i jego wielkie dzieło, jego wielką dobroć, jego wielką miłość wobec każdego z nas w pamięci na zawsze.
Specjalne modły w intencji papieża odbyły się także tego wieczora w warszawskiej synagodze Nożyków. Rabin Polski powiedział, że Jan Paweł drugi zasługuje na wyjątkową modlitwę. Jedną z najważniejszych mszy świętych odprawionych przez papieża podczas jego pierwszej tak ważnej pielgrzymki do ojczyzny była ta odprawiona w warszawskim kościele Świętej Anny. Jest tam Jacek Gasiński. Jacku, dwadzieścia sześć lat temu było tam tak wielu wiernych, że trudno było dostać się w pobliże kościoła. Czy dziś warszawiacy modlą się w tym ważnym miejscu o zdrowie papieża?
Tak, modlą się i mimo że msza
Pogodny i spokojny, ma trudności z oddychaniem.
Lekarzom jak dotąd nie udało się opanować skoków ciśnienia u papieża. Stan jest na tyle poważny, że Ojciec Święty przyjął sakrament namaszczenia chorych. Przyjął też komunię świętą.
Ten sakrament nazywany jest wiatykiem. To komunia udzielana wiernym stojącym w obliczu śmierci.
Jan Paweł drugi niemal przez cały czas modli się, wysłuchał piątkowej drogi krzyżowej oraz odmówił liturgię godzin. Współpracownicy, którzy przebywają w jego apartamentach, cały czas czytają papieżowi Pismo Święte. Katarzyna Nowicka, Wiadomości.
Czekamy na nowe wieści z Watykanu. W watykańskim studiu Wiadomości Kamil Durczok.
Witamy ponownie z Watykanu, witamy z Placu Świętego Piotra i mamy bardzo istotną informację i nowe wiadomości, jak mówiłeś, Krzysztofie. Uzyskaliśmy informację, że nieprawdą jest, jakoby Ojciec Święty Jan Paweł drugi stracił przytomność. Nadal jest przytomny. O szczegółach powie Piotr Kraśko.
No właśnie dosłownie trzy minuty temu rozmawiałem z osobą z najbliższego otoczenia Jana Pawła drugiego, która w tej chwili jest po prostu tuż obok niego. Rzeczywiście jest nieprawdą, że Jan Paweł drugi stracił przytomność. Wciąż ma jasny umysł, jest przytomny. Prawdziwe były te informacje, które, które przedstawił Joaquin Navarro Valls, iż oddech jest krótki, praca serca nierówna. Wciąż stan Jana Pawła drugiego jest bardzo poważny, ale jest nieprawdą, że stracił przytomność. To jest absolutnie pewna informacja. Okazuje się też, że papież pamięta o rzeczach, o których my dziś zapomnieliśmy. To jest dzień trzysta pięćdziesiąta rocznica obrony Jasnej Góry. Dwie godziny temu Jan Paweł drugi poświęcił koronę, złotą koronę, na której widnieje napis Totus Tuus, czyli zawołanie papieskie całego pontyfikatu. Tą koroną jutro udekorowany będzie w podziemiach bazyliki, jutro udekorowana będzie mozaika przedstawiająca właśnie Matkę Boską Częstochowską i podobną koronę Jan Paweł drugi dziś jeszcze ofiarował dla klasztoru na Jasnej Górze.
Totus Tuus, cały twój. Jeśli będziemy mieli jakiekolwiek nowe informacje, oczywiście będziemy je Państwu przekazywać stąd z Watykanu.
Dziękuję Wam bardzo. W tym szczególnym wydaniu wiadomości teraz to wszystko. Za chwilę prognoza pogody. Nasi reporterzy są w najważniejszych dla nas miejscach, nie tylko w Polsce, ale także i na świecie. Wiadomości wieczorne dziś o dwudziestej pierwszej piętnaście. Później kolejne wydania, jeśli będzie taka potrzeba. Zapraszam w imieniu Doroty Gawryluk i życzę